Fundusze Europejskie dla regionu lubuskiego, inauguracja nowej perspektywy unijnej. Jest z nami pan poseł Waldemar Sługocki. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Panią, witam Państwa.
Panie pośle, mówił pan dzisiaj o tym, jak Bytom Odrzański, w którym się znajdujemy, brał kilka lat temu, w 2015 roku udział w konkursie ogólnopolskim Polska pięknieje. I tak naprawdę Bytom i inne miejscowości województwa lubuskiego wypiękniały dzięki środkom unijnym. Jak Polska by wyglądała, jak Lubuskie by wyglądało, gdyby nie środki unijne?
No zdecydowanie Bytom Odrzański nie tylko w skali województwa lubuskiego, ale w skali kraju jest takim dobrym przykładem na to, jak skutecznie, jak efektywnie pozyskiwać pieniądze europejskie, jak zwiększać potencjał jednostki samorządu terytorialnego, jak zwiększać, podwyższać poziom życia mieszkańców i jak miasto i gmina może pięknieć. Także Bytom ma wiele takich bardzo klasycznych, takich godnych naśladowania przedsięwzięć i gratuluję panu burmistrzowi. To dzisiejsze wydarzenie także oczywiście pięknie przebiegło, także pan burmistrz Jacek Sauter znany jest z tego, że jest niezwykle skutecznym samorządowcem.
Dobrym gospodarzem.
Myślę, że tak, dobrym gospodarzem. Myślę, że wielu młodszych samorządowców może czerpać wiele dobrych praktyk, przykładów z pana burmistrza. Generalnie oczywiście nie tylko Bytom, Lubuskie, Polska modernizuje się dzięki pieniądzom europejskim. Wystarczy przypomnieć, że w momencie przystępowania Polski do Unii Europejskiej produkt krajowy brutto na mieszkańca w stosunku do średniej europejskiej kształtował się na poziomie 50%. Dzisiaj to jest 75,7% średniej europejskiej per capita. To pokazuje, jak mocno wzbogaciła się Polska, jak wiele inwestycji, które sfinansowaliśmy, zrealizowaliśmy przy zaangażowaniu pieniędzy europejskich, wpłynęło na rozwój tak społeczny, jak i gospodarczy, bo one są swoistego rodzaju kołem zamachowym polskiej gospodarki, rozwoju. One stymulują rozwój państwa polskiego, wpływają nie tylko na skracanie tego dystansu dzielącego nas od tych najzamożniejszych regionów Unii Europejskiej, ale także powodują, że i rośnie także jakość życia.
Mówił pan też o tym dzisiaj, że to jest ostatnia tak szczodra jakby perspektywa finansowa dla Polski.
Tak, dlatego, że proszę zwrócić uwagę, już w tej perspektywie kilka regionów państwa polskiego wypadło z celu pierwszego polityki spójności, czyli z tego celu, który kreowany jest dla tych najuboższych regionów Polski poniżej 75% średniej unijnej, bo to jest cel pierwszy, prawda? I po tej perspektywie, po roku 2027 wypadną kolejne polskie województwa z tego wsparcia, najbardziej szczodrego, bo wszystkie fundusze strukturalne interweniują, Fundusz Spójności, CEF. To spowoduje, że skoro one wypadną, to ten budżet nie będzie dla Polski tak szczodry. No przypomnę, że w tej perspektywie wynosi on 76 miliardów euro, a w poprzedniej, ten 2014-2020, wynosił 82,5 miliarda euro.
No i to wszystko przesądzi o tym, że ten transfer globalnie do Polski będzie nieco mniejszy. Ale to jest z jednej strony być może powód do pewnych zmartwień, ale z drugiej strony powód do radości, bo to będzie pokazywało, że nasze regiony weszły na szybką ścieżkę rozwoju, że to zadanie, które stoi przed polityką interwencyjną, jaką jest polityka spójności, zostało w dużej mierze wykonane i właśnie dzięki niej te regiony weszły na ścieżkę rozwoju. I także z jednej strony możemy troszkę się martwić, że tych pieniędzy nie będzie tak dużo, ale z drugiej powinniśmy się cieszyć, że dzięki tym pieniądzom właśnie nastąpił rozwój.
Mówi Pan o polityce spójności, o filozofii polityki spójności, że to dobrze, że nie możemy, że jest rozłożona jakby na różne priorytety, na różne działania, że nie możemy tylko na jeden cel wydawać tych środków.
Tak, to jest bardzo ważne z tej strony, o której pani redaktor słusznie mówi, zauważa, ale także dlatego jest to ważne, żeby politycy nie wydawali tych pieniędzy na bieżące problemy, na rozwiązywanie bieżących problemów, czyli de facto nie przejadali, mówiąc kolokwialnie, tych pieniędzy, tylko żeby te pieniądze właśnie służyły podjęciu takich inwestycji właśnie, które ten wzrost będą kreować. I to jest niezwykle ważne, żeby stworzyć, tak poukładać te pieniądze, swoistego rodzaju puzzle, żeby one dawały jak największą stopę zwrotu. I temu służą właśnie skomplikowany ten proces oczywiście programowania, planowania strategicznego jest szalenie skomplikowany, stąd mamy ustawę o zasadach prowadzenia polityki rozwoju, czy system zarządzania rozwojem w Polsce, w Unii Europejskiej. I to wygląda tak, że on jest wielopoziomowy, od poziomu europejskiego, unijnego, gdzie wytyczono też odpowiednie kierunki rozwoju w ramach strategii Europa 2020, poprzez krajowe strategie, potem umowę partnerstwa, na podstawie której Komisja Europejska, Unia Europejska szerzej przekazuje pieniądze Polsce, ale także innym państwom członkowskim Unii Europejskiej, które kwalifikują się do wsparcia w ramach polityki spójności. Ten poziom oczywiście jest bardzo zróżnicowany. Im zamożniejsze państwo, tym mniejszy transfer środków z budżetu Unii Europejskiej do tego państwa na politykę spójności. Polska bez precedensu jest tutaj beneficjentem. Największe środki wpłyną do Polski. No i wreszcie ten poziom regionalny, gdzie są regionalne programy operacyjne. Dzisiaj właśnie otwieraliśmy ten lubuski. I one właśnie tak naprawdę przez podmioty z całego regionu lubuskiego są wypełniane treścią, bo to są ramy de facto, ten lubuski, te fundusze europejskie dla lubuskiego 2,21, 2,27 to zbiór tego, co może być finansowe. Tam określamy także te priorytety działania, cel strategiczny jest określony, on jest komplementarny z tymi strategiami na poziomie krajowym, umową partnerstwa i komisyjną strategią Europa 2020, ale tak naprawdę treścią i siłą tego programu będą te pojedyncze projekty, które są realizowane przez różne podmioty i jednostki samorządu terytorialnego szczebla podstawowego, powiaty, przez samo województwo, ale także przez świat nauki, lubuscy przedsiębiorcy, podmioty z zakresu edukacji, ale także trzeba wiedzieć, że pojedyncze osoby także są tutaj beneficjentami tychże środków i skala, suma tych wszystkich przedsięwzięć powoduje, że Polska oczywiście rozwija się i ten dystans dzielący nas od wysokiego poziomu Unii Europejskiej skraca się.
Tak naprawdę co powinniśmy zrobić? Na co zwrócić uwagę?
No, kluczowe jest to, żebyśmy dobrze przygotowywali się do tej perspektywy. Co przez to rozumiem? Z jednej strony instytucja zarządzająca, ale ona odrobiła zadanie, bo program jest przyjęty przez Komisję Europejską. To pokazuje, że tu nienagannie to zadanie zostało przez samorząd województwa zrealizowane. Natomiast ważne jest to sprzężenie właśnie zwrotne. Dobrze, że byli potencjalni beneficjenci dzisiaj na tej konferencji, bo oni tak naprawdę dowiedzieli się, jak przygotować się też, na co będą de facto wydatkowane te pieniądze i jak przygotować się, na jakie niuanse zwrócić uwagę po to, żeby z sukcesem sięgać po te pieniądze, wygrywać te konkursy i inwestować w rozwój tych gmin.
Może zawiązywać partnerstwa.
Tak, tak. Powstały też partnerstwa. To jest bardzo ważne w tej perspektywie w dużo większej skali niż w poprzedniej. To jest bardzo ważne, dlatego że te partnerstwa są inicjatywami oddolnymi. Nikt ich nie zmuszał. To nie jest zadekretowane przez samorząd województwa, tylko jednostki samorządu terytorialnego gminy lubuskie same się zawiązywały, łączyła ich wspólnota interesów, prawda? Więc to jest bardzo istotne, bardzo ważne i to pokazuje, że jest wielka świadomość u tych decydentów, że trzeba, warto się zintegrować, zawiązać właśnie takie partnerstwo po to, żeby skutecznie zabiegać o dodatkowe pieniądze europejskie. I tu trzeba pogratulować i tej świadomości, determinacji, pasji i sprawczości samorządowcom.
Czyli ważny dzień dla Lubuskiego, być może jeden z najważniejszych.
No tak, myślę, że to jest jeden z najważniejszych, jeżeli chodzi o duże pieniądze na inwestycje. Przypomnijmy, 915 milionów euro, blisko miliard razy blisko 5 zł, bo mniej więcej tyle wynosi niespełna wartość euro w złotych, czyli mówimy o blisko 5 miliardach złotych. To są naprawdę duże pieniądze, które musimy wspólnie, wszyscy razem mądrze zainwestować w rozwój ziemi lubuskiej po to, żeby i ziemia lubuska się rozwijała, ale żebyśmy podnosili jakość życia, trochę upraszczając, żebyśmy wszyscy żyli w bardzo takim przyjaznym regionie, żebyśmy byli szczęśliwsi, mówiąc wprost.
I to wszystko dzięki środkom unijnym.
Bez wątpienia tak. Unia Europejska, środki europejskie, jeżeli ktokolwiek, a takie informacje pojawiają się w przestrzeni publicznej, próbuje nam zohydzać proces integracji europejskiej, Unię Europejską, doszukiwać się jakiegoś dna, oczerniać de facto cały proces integracji europejskiej, to nieprawda. Polska jest największym biorcą netto pieniędzy z budżetu Unii Europejskiej. One są kluczowe, istotne. Polska wyglądałaby zupełnie inaczej, gdybyśmy nie byli państwem członkowskim Unii Europejskiej. Proszę spojrzeć na państwa, które Europy Środkowej i Wschodniej, które są poza procesem integracji europejskiej, jak wyglądają, więc obawiam się, że także nasz los Polaków byłby dużo, dużo gorszy, gdyby nie proces integracji europejskiej i nasza obecność w Unii Europejskiej. Pomijam już te pozostałe kwestie wynikające z integracji europejskiej, jak swoboda przemieszczania się po państwach członkowskich Unii Europejskiej. Dzisiaj nie jest żaden problem wsiąść w samolot, w pociąg, w samochód, pojechać do Barcelony na mecz tak, Roberta Lewandowskiego, czy pojechać nieopodal do Berlina na koncert.
Przyzwyczailiśmy się do tego.
Starsi mieszkańcy ziemi lubuskiej, Polacy pamiętają doskonale, wcale nie tak dawno, bo do końca roku 1989 czy do momentu de facto wejścia Polski do Unii Europejskiej, czyli do 2004 roku, a będąc jeszcze szczegółowszym do wejścia w życie układu Schengen, było to niemożliwe, więc tak naprawdę młode pokolenia w ogóle nie zdają sobie z tego sprawy.
Kolejki na granicy.
Nie zawsze tak było, że mogliśmy się czuć wolnymi obywatelami Unii Europejskiej, więc dbajmy też o to i bądźmy na tyle świadomi i mądrzy, żeby wszelkie indoktrynacje, które pojawiają się też, trzeba o tym otwarcie powiedzieć, ze strony władzy. Wystarczy wymienić podręcznik do najnowszej historii, Historia i teraźniejszość, jak ten świat jest przedstawiany w takim krzywym, nieprawdziwym zwierciadle. Więc apeluję też o to, żeby zgłębiać wiedzę, być świadomym tego, co się dzieje wokół nas i nie przyjmować mnóstwa fejkowych, nieprawdziwych informacji.
Wystarczy rozejrzeć się dookoła, żeby zobaczyć właśnie, jak fundusze europejskie zmieniły region lubuski, całą Polskę.
Tak jest, a one są też oznakowane, więc jest mnóstwo ich wokół nas, także cieszmy się z obecności w Unii Europejskiej, z tych potężnych pieniędzy.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie. Do widzenia.
Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję.